Rowery marki Romet, zaproszenie na kolację w restauracji, atrakcyjne gadżety, vouchery na basen zdrojowy w Latoszynie i kompleks basenów NEMO w Pustkowie Osiedlu. Weź udział w konkursie Rowerem przez Gminę Dębica z firmą Romet i wygraj atrakcyjne nagrody.
Ja ciągle po prostu marzę, żeby jeszcze na tym rowerze troszkę pojeździć, ale już nie chodzi o mnie, no po to stworzyliśmy warunki, bo mamy kilka tras rowerowych, między innymi z Arkusem, jakby drzewiej wracać po prostu do tego, co było dobrego we współpracy właśnie z tym przedsiębiorstwem, ale najważniejszy cel, żeby to było samoistne, żeby sami ludzie się organizowali. My damy ten początek, na przykład przedsiębiorstwa z naszej gminy będą chcieć patronować, mobilizować swoich pracowników, ale takim celem po prostu jest, żeby to było samoistne. Są trasy, a piękne są te trasy, więc po prostu siadamy na rower, również będzie konkurs i, i nagrodę wójta też będę chciał wspólnie popedałować. Już dzisiaj zapraszam na wszystkie te trasy. Mamy wymagającą trasę, to jest trasa górska, wracamy do niej, no ale mówimy, że wymagająca, natomiast pozostałe mamy tu na terenie nizinnym, z tym, że chcemy jeszcze no, utworzyć nową trasę wraz z wójtem gminy Ostrów, tak zwaną historyczną, wiążącą po prostu te wydarzenia historyczne, które były tutaj przy Górze Śmierci, jak i również do Blizny. Myślę, że będzie to takie edukacyjna, historyczna i przyjemna trasa.
Aby wziąć udział w akcji, wystarczy przejechać trzy z czterech tras głównych, zrobić sobie zdjęcie z rowerem w wyznaczonych punktach i przesłać je na adres promocja dwa małpa u g debica kropka p l. Regulamin oraz kartę zgłoszeniową do wypełnienia można znaleźć na stronie Gminy Dębica.